Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej Federacji Młodych Socjaldemokratów, a także członków, a także kandydatów do Rady Miasta Włocławka z listy S L D Lewica Razem. Wraz ze mną udział w konferencji weźmie przewodniczący lokalnych struktur Federacji Młodych Socjaldemokratów, a także tak zwana trójka na osiedlu, na, w okręgu Południe Małe, kolega Łukasz Dybalski oraz moja skromna osoba Piotr Kowal, przewodniczący F M S w Kujawsko-Pomorskim i trójka w, w okręgu Śródmieście. Szanowni Państwo, miejsce dzisiaj nieprzypadkowe, bo jak doskonale widzimy nad banerem posła Marka Wojtkowskiego, kandydata według nas bez honoru, ale z uwagi na szacunek do urzędu, jaki sprawuje, będziemy oczywiście mówić per pan poseł Marek Wojtkowski, chociaż po ostatnich wydarzeniach, jeżeli chodzi o jako osoba prywatna, według nas na to sformułowanie nie zasługuje. Baner ideal, ten baner, który pojawił się nad banerem posła Marka Wojtkowskiego, idealnie od, odwzorowuje temat naszej dzisiejszej konferencji, a mianowicie, a mianowicie szacunek posła dla ludzi starszych, a także i ludzi młodych, ponieważ wiemy, że temat, który został, który znajduje się za nami, za naszymi plecami, e, wpływa również na e, ludzi młodych na rynku pracy. Ale na samym początku pozwolę sobie przekazać głos koledze Łukaszowi Dybalskiemu.
Witam serdecznie. Ja z kolei pozwolę sobie najpierw przytoczyć fragment programu wyborczego kandydata na prezydenta pana Marka Wojtkowskiego, który pisze: Zachęcajmy znajomych do czynnego uczestnictwa w życiu publicznym, do upominania się o godne traktowanie, sprawiedliwy podział przestrzeni publicznej, wzmacnianie więzi społecznych, wspieranie aktywności społecznej osób starszych, bierzmy udział w konsultacjach, włączajmy się w procesy partycypacji obywatelskiej. Szczególną uwagę chciałbym tutaj zwrócić na fragment wspierania aktywności społecznej osób starszych. Dlatego też chcę się odnieść do tematu podwyższenia emerytur i rent, który ostatnio był głosowany w Sejmie, to jest dwudziestego trzeciego października. Było głosowanie nad projektem ustawy o zmianie ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, gdzie projekt został złożony przez Klub Poselski Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który zakładał wzrost najniższych emerytur i rent o dwieście złotych. Pan poseł, będąc na głosowaniu, głosował przeciwko temu, jak cała Platforma, głosował przeciwko poprawie jakości życia osobom starszym, a wyniki można dokładnie zobaczyć na stronie internetowej sejm kropka gov kropka p l i zapoznać się z ich dokładnymi wynikami.
A pan poseł, zabierając te dwieście złotych, wykazuje brak jakiejkolwiek empatii i zaprzecza samemu sobie, bo jak sami słyszeliśmy, najpierw y, mówi, pisze w zasadzie o wspieraniu aktywności społecznej osób starszych, a w momencie, kiedy trzeba zrobić coś, tak, jest głosowanie w Sejmie, głosuje przeciwko temu, więc nie mam innych słów, jak nazwać to zachowanie kłamstwem, bo mówić jedno, robić drugie, no to raczej tak się nie robi, tym bardziej osoba, która jeszcze kandyduje na fotel prezydenta miasta. Najniższa emerytura po waloryzacji w dwa tysiące piętnastym roku ma wynosić osiemset osiemdziesiąt złotych czterdzieści pięć groszy. Tak więc te dwieście złotych, o które postulował Klub Poselski Sojuszu Lewicy Demokratycznej, byłoby wreszcie odczuwalną poprawą jakości życia osób starszych. Te dwieście złotych w porównaniu do tej najniższej oczywiście jest to ponad dwudziestoprocentowy wzrost. Także można mówić tutaj o poprawie. Oczywiście to nie rozwiązuje wszystkich problemów, ale na pewno będzie widoczna poprawa w jakości życia osób starszych. Pozwoliłem sobie zapoznać się z programem wyborczym kandydata z Platformy Obywatelskiej i chciałbym jeszcze przytoczyć jeden fragment tej wypowiedzi. Tutaj mamy: obecny prezydent tylko deklaruje chęć współpracy z mieszkańcami i troskę o przyszłość naszego miasta, ale jakie są czyny? Jak zmieniło się życie w naszym mieście na przestrzeni ośmiu lat? Mówiąc o czynach, pan poseł powinien chyba zacząć od samego siebie, bo kiedy mówi tutaj, jak wcześniej wspomniałem, o wspieraniu osób starszych, a robi coś innego, także jest tutaj coś nie tak, a to jest oczywiście jedna ze składowych błędów pana Marka Wojtkowskiego, ale o tym i o napisie, który widzimy za naszymi plecami, pracy do sześćdziesiątego do sześćdziesiątego siódmego roku życia, powie więcej kolega Piotrkow.
Szanowni Państwo, jak doskonale pamiętacie, nie jest to pierwsza ani druga konferencja Federacji Młodych Socjaldemokratów na temat, na temat podwyższenia wieku emerytalnego oraz o ogólnym traktowaniu ludzi starszych przez Platformę Obywatelską. Tezą dzisiejszej konferencji jest to, co powiedziałem na, na ostatniej konferencji, a mianowicie, że Platforma Obywatelska, i mogę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, chce wyniszczenia osób starszych. Chcę i powiedziałem to na poprzedniej konferencji dlatego, że brakuje pieniędzy na załatanie dziury budżetowej. I o tej aktywności, o której wspomina pan poseł, również chyba też wspominał podczas głosowa-, podczas debaty nad głosowaniem przy podwyższeniu wieku emerytalnego do sześćdziesiątego siódmego roku życia. Ja pozwolę sobie zacytować kilka słów pana posła Marka Wojtkowskiego. Żeby nie było, że jest wyrwane z kontekstu, pozwolę sobie przeczytać powiedzmy taki średni fragment, który wyszczególniłem, który idealnie chyba odwzorowuje, jak pan poseł Marek Wojtkowski wówczas, wówczas tłumaczył konieczność podwyższenia wieku emerytalnego.
Szanowni Państwo, wreszcie problem, który dzisiaj jeszcze nie był podejmowany, a wydaje się, że jest ważny. W toku dyskusji nad reformą systemu emerytalnego w Polsce w ostatnich dniach odnoszę wrażenie, że wydłużenie czasu pracy w Polsce jest traktowane jako opresja złego państwa wobec obywateli. Czy w takim razie konieczność dłuższej pracy należy traktować jako karę? Czy praca w ogóle jest karą? Przecież, proszę Państwa, praca od wieków stanowi sens istnienia każdego człowieka. Daje radość życia, daje motywację, daje do, do dbania o zdrowie, wygląd, poprawia, poprawia samopoczucie i samoocenę. Praca, proszę Państwa, jest miejscem nawiązywania kontaktów i więzi z innymi ludźmi. Ludzie definiują się dziś poprzez pracę, dlatego też z perspektywy państwa są to ważne argumenty na rzecz dłuższej pracy. Aktywny tryb życia, w tym praca, przekłada się na lepsze zdrowie. A kiedy jesteśmy aktywni? Gdy pracujemy, co więcej. Przecież wielu z nas słyszało o przypadkach, gdy ludzie pełni sił zaczynali słabnąć i chorować dopiero właśnie, kiedy przechodzili na emeryturę. Proszę Państwa, Te, te, poprę tę tezę badaniami. Otóż w dwa tysiące szóstym roku amerykańscy naukowcy z Harvard University przeprowadzili badania, które pokazały, że praca do późnych lat zmniejsza podatność na choroby i poprawia jakość życia. Dotyczy to, uwaga teraz, dotyczy to zwłaszcza ludzi starszych, nawet jeśli ktoś nie pracuje w idealnych warunkach. Z kolei epidemiolodzy i psychologowie dowodzą, że każda forma aktywności społecznej, praca zarobkowa i charytatywna poprawia zdrowie fizyczne i psychiczne. Polecam szereg artykułów na ten temat, które ukazały się w ostatnim czasie. Okazuje się więc, proszę Państwa, że praca nie służy tylko zaspokajanju potrzeb materialnych, ale, spo, ale społeczna rola pracy wzrasta, co pokazują prognozy ostatnich lat. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, jeżeli mówimy tutaj, że podwyższenie wieku emerytalnego em, daje Polakom większy komfort, daje Polakom zdrowie, no to jest to co najmniej nieporozumienie. Jeżeli dołożymy teraz do tego, że w ostatnich dniach Sejm pracuje nad poselskim projektem Platformy Obywatelskiej w sprawie wydłużenia, e, wydłużenia tygodniowego, e, sześcio, w sprawie wydłużenia e, tygodnia pracy e, do sześciu dni. Oczywiście nie jest to powiedziane wprost, ale związkowcy biją na alarm, że te zmiany, które zakłada ten projekt, będą umożliwiały wprowadzenie takiego rozwiązania. Dojdziemy do tego, że tak naprawdę Polacy będą być może nawet umierać przed sześćdziesiątym siódmym rokiem życia. Te pieniądze są najbardziej potrzebne, ponieważ, ponieważ jedna z gazet, a mianowicie Dziennik Gazeta Prawna, dotarł do dokumentu Ministerstwa Finansów przygotowanego dla Rady Europejskiej, z którego wynika, że jedną z najbardziej skutecznych form łatania dziury budżetowej jest, jest podwyższenie wieku emerytalnego. I tutaj uwaga, ponieważ na przestrzeni tego i następnego roku na załatanie dziury budżetowej pójdzie dwadzieścia osiem i dziewięćdziesiąt jeden dziesiątych miliarda, setnych miliarda złotych, które pochodzą z podwyższenia wieku emerytalnego i obcięcia innych przywilejów emerytalnych. Jeżeli to jest, jeżeli, a my doskonale pamiętamy, że pan poseł podczas debaty mówił o tym, że, to, że tak naprawdę głównym powodem podwyższenia wieku emerytalnego jest również chęć, po, chęć pomocy Polakom i po, podwyższenia e, i poprawy jakości życia i zdrowia. No to doskonale widzimy, że te pieniądze są potrzebne tylko po to, żeby załatwiać, załatać nieudolną politykę Platformy Obywatelskiej, która doprowadziła do powiększenia dziury budżetowej. Ale na, jak już wspomnieliśmy o tym sześciodniowym tygodniu pracy, zapowiadałem, że działacze F M S-u będą rozdawać ulotki na temat działalności Platformy Obywatelskiej i takie ulotki zostały przygotowane. W kopercie wraz z, z listem ode mnie do mieszkańców oraz drobnym upominkiem w postaci kalendarzyka będzie również rozdawana taka ta ulotka, która będzie pokazywać największe zaniedbania, największe przewinienia Platformy Obywatelskiej wobec Włocławian. I mam nadzieję, że uda mi się do każdego mieszkańca Śródmieścia, a także dalej, bo ponieważ będziemy rozdawać to również w innych częściach miasta, dotrzemy z taką ulotką i będziemy przekonywać włocławian, żeby pamiętali o tym, kto odpowiada za pracę do sześćdziesięciu siedmiu lat i kto odpowiada za pogorszenie warunków bytowych Polaków, w tym również włocławian. Na koń-, na, tak?
Dobrze, jeśli pozwolisz. Jak to się ma do wyborów samorządowych?
Do wyborów samorządowych. Oczy, panie redaktorze, e, doskonale wiemy, że osoba, która...
Ale niech pan łaskawie mówi do nas, przepraszam.
Przepraszam, najmocniej, oczywiście. E, że pan poseł Marek Wojtkowski, który głosował za tymi rozwiązaniami, kłamał. Kłamał ewidentnie, że ym, wszystkie te rozwiązania były na, dla dobra włocławian. Chcę przypomnieć włocławianom, przy, żeby pamiętali przy urnach wyborczych o tym, kogo popierają, o tym, czy ta osoba zasłużyła się dla włocławian, czy dogodnie reprezentowała nas w parlamencie, ponieważ miała taką e, okazję z nadania włocławian, ponieważ to włocławianie dali panu posłowi Markowi Wojtkowskiemu mandat i jest to też pewna forma okazji do rozliczenia tego mandatu, który otrzymał w ostatnich wyborach parlamentarnych. Teraz, ubiegając się o urząd prezydenta, po raz kolejny prosi o mandat Polaków. Oczywiście, a przecież praca posła bezpośrednio wpływa na, podnieś-, na podniesienie bądź pogorszenie warunków bytowych Polaków, w tym także włocławian. Dlatego pragniemy przypomnieć o tych wszystkich przewinieniach, żeby włocławianie mieli świadomość, kogo ewentualnie będą popierać, ponieważ no, nie wszyscy interesują się na bieżąco polityką. I nasza rola jako młodych działaczy jest taka, żeby te kwestie uwypuklić. Uwu-, uwypuklić dlatego, że jest potrzeba, aby włocławianie dokładnie rozliczyli mandat, który panu posłowi powierzyli i czy będą chcieli dać mandat na funkcję prezydenta miasta Włocławka. Szanowni Państwo, tylko już na koniec powiem, że przybudówka Platformy Obywatelskiej, jaką jest Centrum Adama Smitha, postuluje wprowadzenie wieku emerytalnego do siedemdziesiątego piątego roku życia na przykładzie, na przykładzie w zasadzie nie wiem, nie wiem czego. Chcę tylko powiedzieć, że często e, projekty, które, e, które są konsultowane z Centrum Adama Smitha, są wprowadzane przez, e, przez e, polityków Platformy Obywatelskiej. I tutaj też warto zadać pytanie, czy w Platformie jest również Jest również brany pod uwagę ten projekt. Ale jeszcze pytanie do pana posła Marka Wojtkowskiego. Czy uważa, że te zmiany, za którymi głosował w Sejmie, są dobre dla włocławian i czy nie czuje, że, Pola, że Włocławian i Polaków na bieżąco swoimi, teksta, swoimi, swoimi stwierdzeniami okłamuje? Kłamstwa również znajdują się, jak doskonale kolega przedstawił, w jego programie wyborczym. Z naszej strony to tyle. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo chętnie na nie odpowiem.
Powiecie panowie, kto zawiesił ten drugi plakat?
Tak, jak doskonale widzimy, oczywiście mniejszymi literami, żeby nie odciągać uwagi od głównego przekazu tego napisu, zawiesił to Koalicyjny Komitet Wyborczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej Lewica Razem w celu przypomnienia, tak jak powiedziałem, decyzji posła Marka Wojtkowskiego. To nie jest przecież kłamstwo, to co jest tam napisane, to jest szczera prawda i o tym będziemy podkreślać. Zapowiadaliśmy to z chwilą, kiedy ta decyzja w Sejmie zapadła i będziemy to przypominać jeszcze dużo, dużo dłużej, aż ta decyzja nie zostanie wycofana.
A nie uważacie panowie, że robicie y, troszkę może reklamę panu Wojtkowskiemu w myśl przysłowia, że nieważne jak byleby mówili?
Panie redaktorze, uważam, że promowanie tego napisu, a jeżeli nawet i wizerunku posła Marka Wojtkowskiego mu pomoże, nie jest to, my nie chcemy robić tak naprawdę na złość jako człowiekowi, tylko na złość jako kandydatowi. A uwypuklenie tego napisu e, i przekazanie za pomocą mediów, e, mediów tego, co się tam znajduje, sądzę, że nie jest to reklamą, a jeżeli już to negatywną reklamą, przynajmniej ja nie podchodzę do tego tak, że nieważne jakby o mnie mówili, byle mówili, staram się, żeby ludzie mówili o mnie dobrze. Jeżeli panu posłowi takie, e, takie stwierdzenie odpowie i taka reklama w myśl tej zasady, proszę uprzejmie, możemy robić częściej taką reklamę.